Dobry wieczór a tutti, buonasera. Buonasera, jak to mówią we Włoszech, bo znajduję się właśnie we Włoszech. Nazywam się Marek Szynkowski, ksiądz Marek Szynkowski. Właśnie dzisiaj otrzymałem telefon od mojego kolegi rocznikowego, księdza Marcina, aby przygotować krótką relację z Włoch o charakterze katechetycznym na temat tego, co wszyscy przeżywamy, to znaczy oczywiście na temat koronawirusa. Mam tutaj zegarek, 12 minut mniej więcej, może do 15 będziemy mogli dojść. Wiemy, że temat bardzo, ale to bardzo szeroki. Ja, moi drodzy, znajduję się na plebanii, we włoskiej parafii w Latina Scalo. Widzicie tutaj w tle taki obrazek, który przygotowałem przy okazji Mistrzostw Świata w piłce nożnej w Rosji, w których Włosi nie uczestniczyli pierwszy raz od 56 lat. Cała parafia oczywiście w tym momencie kibicowała Polsce. Tutaj napisałem, niestety widzimy w komputerze, w kamerze komputera wszystko na odwrót. Napisałem u góry grazie per il tifo, quindi to znaczy dziękuję Wam za ten doping w czasie Mistrzostw Świata. Dlaczego ten obraz? Ponieważ wyraża mój taki afekt, taką moje przywiązanie tutaj do tego kościoła we Włoszech, do tej parafii, w której jestem już od 3 lat. 3 lata w tej włoskiej parafii w Latina Scalo, pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika. I wiadomo, że z czasem pojawia się też taka więź międzyludzka. Mam też szalik reprezentacji Włoch, ponieważ wszyscy w tym czasie myślę, że kibicujemy Włochom, tak po ludzku. Mówimy Forza Italia, Włosi, Włochy, Italia, jesteśmy z Tobą. Ale my też w Polsce powoli zaczynamy przeżywać tę tragedię, którą już od dłuższego czasu przeżywają tutaj Włosi. Ksiądz Marcin mnie prosił, abym przygotował tę katechezę. Jest trudno nazwać pewną relację na temat koronawirusa właśnie katechezą.
Ale właśnie z takimi wątkami, przemyśleniami teologicznymi odnośnie do naszej wiary chciałbym się z Wami podzielić tym, jak Kościół włoski przeżywa tę epidemię. I myślę, że my przede wszystkim powinniśmy się uczyć z tego doświadczenia Włochów. Przede wszystkim, moi drodzy, chcę zaapelować do wszystkich, korzystając z tej okazji, nie lekceważmy, nie banalizujmy tego problemu. Pamiętam, że jeszcze 2 tygodnie temu na tym placu, który dzisiaj jest pusty, jest spustoszały, nikt nie wychodzi z domu tutaj we Włoszech. W tej parafii, przynajmniej w której ja jestem, mimo że piękne słońce już wyszło, piękne, ciepłe dni, nikt nie wychodzi z domu, ponieważ wszyscy stosują się do pewnych zasad prewencyjnych. 2 tygodnie temu jeszcze na tym placu żartowaliśmy z znajomymi na temat koronawirusa, zwłaszcza młodzi. Młodzi, kiedy pojawiły się pierwsze reguły, zasady, które państwo narzuciło, aby bronić się przed tą epidemią, się za bardzo tym nie przejmowali i myślę, że właśnie z tego powodu doprowadzili do rozprzestrzenienia się koronawirusa na tą skalę, którą dzisiaj mamy. A więc, moi drodzy, nie lekceważmy. Dzisiaj każdego dnia we Włoszech mamy 3000 nowe przypadki zachorowań i oczywiście masa ludzi, którzy już umarli właśnie z powodu koronawirusa. Także proszę Was, nie lekceważcie tego problemu. Nie lekceważcie. Im szybciej zrozumiemy, że mamy do czynienia naprawdę z dużym problemem, tym łatwiej i tym szybciej będziemy w stanie uratować ludzkie życia. Trzeba to powiedzieć sobie otwarcie w twarz. Ludzkie życia. Także, moi drodzy, jest to naprawdę temat poważny. Jeżeli mnie dzisiaj się ktoś pyta, no tak, ale w sumie to niewiele ludzi umiera, są inne choroby, ludzie również umierają. Jest naprawdę konieczne, aby wszystko zamknąć, aby życie po prostu stanęło w miejscu. Moi drodzy, według mnie tak. Jest to po prostu konieczne. Jest to po prostu konieczne. I my jako chrześcijanie mamy oczywiście świadomość tego, że najbardziej zagrożone są osoby słabsze fizycznie, osoby starsze.
One najczęściej umierają właśnie z powodu koronawirusa, ale my jako chrześcijanie nie możemy myśleć w ten sposób, a ci najsłabsi może umrą, natomiast my młodzi prawdopodobnie tego koronawirusa jesteśmy w stanie odeprzeć. Jeżeli tak myślimy, myślimy oczywiście w sposób egoistyczny i uprawiamy tak zwaną eugenikę. Tylko co oznacza to słowo eugenika? Eu oznacza dobrze, tak jak Ewangelia, dobra nowina, eu czy eu, epoi. Następnie jest czasownik grecki, genao, który oznacza urodzenie. Eugenika oznacza uprzywilejowanie tych lepiej urodzonych. Na przykład lepiej urodzonych, ponieważ silniejszych fizycznie z natury. My natomiast musimy troszczyć się o każde życie ludzkie. O każde życie ludzkie. Nie możemy uprawiać tak zwanej eugeniki, mówiąc, dobra, to ci najsłabsi niech umrą, a my żyjmy normalnie. Pan Jezus, wiemy to doskonale, idzie za tą jedną owcą, zostawia całe stado, ponieważ każde życie ludzkie jest bezcenne. I to, co my dzisiaj robimy, te wszystkie zasady, te wszystkie ograniczenia, te wszystkie limity, które sobie stawiamy, ma na celu po prostu ochronę życia ludzkiego. Moi drodzy, i to, że na przykład dzisiaj tutaj we Włoszech nie można odprawiać mszy świętej z udziałem ludzi, takie zasady zostały wprowadzone, szereg zasad przez episkopat włoski, to nie jest w cudzysłowie prześladowanie Kościoła, ograniczanie Kościoła, jak to niektórzy starają się interpretować i wpuścić nas w maliny, powiem tak, bo zamknięto także stadiony i nikt nie mówi, że prześladuje się piłkę nożną, zamknięto także restauracje, pizzerie, bary i nikt nie mówi, że prześladuje się na przykład włoską żywność albo prześladuje się kawę, którą Włosi kochają. Nie, to nie jest prześladowanie Kościoła, ograniczanie naszej wolności, nie. To jest, kochani, właśnie po to, aby nas bronić. Dlatego musimy sobie postawić pewne ograniczenia. Moi drodzy, nieraz się irytuję, kiedy czytam niektóre komentarze w internecie. Na przykład ostatnio natrafiłem na ten właśnie obrazek. Oczywiście nawiązanie do legendarnej sceny spotkania świętego Piotra z Chrystusem, oczywiście już po zmartwychwstaniu w Rzymie. Quo vadis Domine, dokąd idziesz, Panie, pyta święty Piotr, idę na mszę, by dać się powtórnie ukrzyżować. I wtedy Piotr zrozumiał, jak czytamy, że w trudnych czasach trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Moi drodzy, moje pytanie jest takie, co to znaczy bardziej słuchać Boga niż ludzi?
Później ten, który pójdzie na mszę świętą, wbrew pewnym zasadom, będzie wyznawał w trakcie credo: wierzę w jeden święty Kościół powszechny i apostolski. Słuchać Boga według mnie oznacza także słuchać Kościoła. Święty Cyprian mówił, nie może mieć Boga jako ojca, kto nie ma Kościoła jako matki. To jest dopiero pewna schizofrenia religijna. Idę na mszę, wyznaję wiarę w jeden święty powszechny Kościół apostolski i później ja chcę czynić wbrew temu Kościołowi, wbrew oficjalnym zasadom. To jest nielogiczne. To jest nielogiczne, moi drodzy. Sianie pewnego zamętu, który dzisiaj właśnie obserwujemy niestety. Ktoś powie, no właśnie, jak można zamknąć kościoły, tak jak to jest obecnie we Włoszech. Pan Jezus nie niesie nam nigdy śmierci, nie niesie nam nigdy choroby. Pan Jezus zawsze nam daje zdrowie i życie. Pan Jezus nie jest nosicielem wirusa. I to zdanie oczywiście się odnosi do Komunii Świętej. Moi drodzy, tego typu zdania, twierdzenia potwierdzają, jak płytka jest nasza wiara i zrozumienie naszej wiary. My, katolicy, chrześcijanie, wierzymy w dwie główne prawdy wiary. Przede wszystkim dogmat trynitarny, wierzę w Ojca, Syna, Ducha Świętego, w Trójcę Świętą i wierzę w to, że jedna z tych osób Trójcy Świętej to jest Jezus, Syn Boży, odwieczny, stał się człowiekiem i upodobnił się we wszystkim do mnie oprócz grzechu. Miał takie samo ciało jak ja. Dlatego Pan Jezus, chociaż cierpienia nie niesie, musiał cierpieć. Dlatego być może także Pan Jezus, chociaż Ewangelie nam o tym nie mówią, także Pan Jezus był kiedyś chory, miał grypę, był przeziębiony. Ktoś mi powie, tak, ale Pan Jezus uzdrawiał wszystkich, więc gdyby nawet miał, to by siebie uzdrowił. <laughs> Na krzyżu mówią do Chrystusa, jeżeli jesteś Synem Bożym, innych wybawiałeś, teraz wybaw samego siebie. Udowodnij nam. Pan Jezus upodobnił się do nas we wszystkim oprócz grzechu. I to my nazywamy, moi drodzy, taką strukturą teandryczną Kościoła. Także mamy tego model oczywiście w Chrystusie, gdzie Teos, czyli Bóg, sprawy Boże, Syn Boży, łączy się z tym, co ludzkie, aner androsin Greków, w języku greckim, czyli Kościół ma strukturę teandryczną, bosko-ludzką. Jezus był prawdziwym Bogiem, prawdziwym człowiekiem. I my w naszej wierze łączymy te dwa elementy, boski i ludzki. Dlatego, moi drodzy, Na przykład, jeżeli ksiądz odprawia mszę świętą i wypije zbyt dużo krwi pańskiej, to później, gdyby go złapała policja i procenty wykaże. Bo jest też ten element ludzki, ten element materialny wina oczywiście, które w trakcie Eucharystii w sposób tajemniczy przemienia się w krew Chrystusa. Ale jest naiwnością twierdzić, że jeżeli ja wypiję bardzo dużo krwi pańskiej, później wsiądę za kółko, złapie mnie kontrola i wtedy ja myślę, że nie wykażę tych procentów. Nie jest element boski i ludzki, materialny i duchowy. I tak samo woda święcona. We Włoszech nie ma już wody święconej w kościołach, bo woda święcona, chociaż święcona, jest element boski, niesie nam błogosławieństwo, niesie nam Bożą siłę, Bożą moc, to jednak zostaje wodą i ta woda może też być zakażona. Przypomina mi się, kilka dni temu widziałem taki serial, profiling kryminalny, w którym główna bohaterka wchodzi do kościoła na początku tego serialu, oczywiście macza rękę w kropielnicy, żegna się i później przez cały ten odcinek się drapie. I na koniec mówi, wraca do tego kościoła, spotyka tamtejszego proboszcza i mówi, no chyba mnie zły duch opętał, bo mi wszystko swędzi, źle się czuje i tak dalej, i tak dalej. A ksiądz, który miał olej w głowie, mówi jej, no na początku to ja bym sprawdził, czy jakiegoś zakażenia w tej wodzie święconej nie było. I rzeczywiście tak było. Także, moi drodzy, naiwność, naiwność, element boski, ludzki, nikt nie neguje tego elementu boskiego, nikt go nie chce umniejszać, ale nasza wiara jest tak skonstruowana. Nie można negować, tego elementu ludzkiego, tego elementu materialnego, który sprawia, że nawet Pan Jezus, który upodobnił się do nas we wszystkim oprócz grzechu, mógł przenosić pewne wirusy. Idziemy dalej, czyli duch i materia, a teraz, moi drodzy, wiara i rozum. Jan Paweł II powiedział, wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które nas unoszą ku kontemplacji, ku poznaniu prawdy. Wiara i rozum. Taka wiara, jak właśnie na tym zdjęciu, to jest wiara naiwna. To jest wiara właśnie, która jest pewną karykaturą wiary, nie jest prawdziwą wiarą, bo jest totalnie pozbawiona rozumu. Pan Jezus mówi do swoich apostołów, jeżeli was będą prześladować w jednym mieście, idźcie do innego miasta. Pan Jezus nie mówi, ja chcę, żebyście wy za mnie umarli. Jeżeli nadarzy się pewna sytuacja, w której będziecie musieli być moimi świadkami, bądźcie także gotowi na śmierć. To jest pewna różnica. Szukać śmierci Szukać męczeństwa za wszelką cenę, a właśnie być gotowym na męczeństwo. Także przypomina mi się tutaj pewien fakt historyczny. W trakcie krucjat zorganizowano tak zwaną krucjatę dzieci. To znaczy pierwsze krucjaty, pierwsze wojska chrześcijańskie, które miały wyzwolić oczywiście Ziemię Świętą z rąk muzułmańskich, arabskich, poniosły klęski. No to pomyślano w ten sposób. Oni byli wszyscy grzesznikami, to my teraz weźmiemy dzieci, które są niewinne, mają czyste serca i wyślemy te dzieci, aby one pokonały właśnie te wojska arabskie. Jak się skończyła ta krucjata dzieci? Oczywiście tragedią. Wszystkie dzieci pozabijane, pomordowane. I z jednej strony zobaczcie, pewna wiara przesadzona, absurdalna, karykatura wiary i z drugiej strony rozum, który oczywiście to podpowiadał. No jasne, że dzieci nie mają szans z wojskami przygotowanymi, przygotowanymi, mającymi narzędzia, broń do walki. Nie było szans. Moi drodzy, kończąc temat, ponieważ widzę, że ten czas nam się kończy, niektórzy będą pytać, no ale jak to bez Eucharystii? Tutaj we Włoszech, jak to w Polsce by było, gdyby była decyzja, aby nie odprawiać mszy świętej z udziałem wiernych. Tutaj w takiej wątpliwości kryje się według mnie swego rodzaju mentalność sakramentalistyczna. Sakramentalizm to jest takie podejście, które, bym powiedział, absolutyzuje sakramenty. Nadaje im wartość absolutną, w sensie najważniejszą w naszej wierze. Na przykład w czasie pierwszych misji zamiast przepowiadać Słowo Boże, niektórzy mówili: chrzcijmy, chrzcijmy, nic nie mówmy, chrzcijmy, sakrament zadziała sam, ludzie poznają Bożą prawdę, Bożą wolę. Sakrament, chcę to przypomnieć, sakrament i w tym wypadku oczywiście także Eucharystia, to jest znak widzialny, skuteczny, niewidzialnej łaski Pana Boga. Jak mówi święty Augustyn, czyli Pan Bóg działa w sposób bardzo skuteczny, konkretny w sakramentach, posługując się znakami sakramentalnymi. Ale Pan Bóg oczywiście działa także poza sakramentami. I bez sakramentu Eucharystii, Pan Bóg oczywiście jest w stanie działać w moim i w Twoim życiu.
Oczywiście ja nie neguję wartości sakramentu. Nie neguję wartości sakramentu, to jest spotkanie z Chrystusem, Eucharystia spotkanie z Chrystusem, ale też, powiedzmy to sobie szczerze, Abraham, który jest ojcem naszej wiary, nie uczestniczył nigdy w Eucharystii, a jest uznawany w katechizmie Kościoła katolickiego jako przykład naszej wiary, jako model naszej wiary. Święty Augustyn, raz to powiedział nasz wykładowca w seminarium, święty, ale nigdy się nie spowiadał usznie, prawdopodobnie. No bo jeszcze spowiedzi usznej nie było. Także sakramenty to są, moi drodzy, środki, to są kanały bardzo takie skuteczne, dzięki którym Pan Bóg nas dotyka i działa w naszym życiu, ale Pan Bóg może działać także i działa poza sakramentami. I ponadto nieodprawianie mszy świętej z udziałem ludzi to nie jest, moi drodzy, nieodprawianie w ogóle mszy świętej. Księża, tak jak tutaj we Włoszech, będą zawsze odprawiać mszę świętą każdego dnia w waszej intencji, także waszej intencji, intencji Kościoła. Także msza święta będzie i może potrzeba nam trochę pokory, tak jak świętemu ojcu Pio, który przez lata nie mógł odprawiać mszy świętej z udziałem ludu, żeby zaakceptować pewne zasady, które, jak mówię, jak jeszcze raz chcę to podkreślić, nie są atakiem, są chęcią obrony ludzkiego życia. Dlatego się nas ogranicza. Ojciec Pio akceptował wszystko to, co Kościół mówił, przez lata musiał odprawiać mszę świętej samotnie w celi, bez udziału wiernych. Także my zaakceptujmy, jakakolwiek decyzja będzie podjęta w odniesieniu do sakramentów świętych, w odniesieniu do mszy świętej. Moi drodzy, jak mówi święty Ignacy Loyola, módlmy się tak, jakby wszystko zależało od Pana Boga. Oczywiście. I w tym czasie musimy się modlić jeszcze więcej. Będziemy, zostając w domach, spędzając więcej czasu sami, mamy więcej sposobności do tego, aby się modlić. A z drugiej strony, jak mówi święty Ignacy Loyola, kończąc jego myśl, działajmy tak, jakby wszystko zależało od nas. Także działajmy z wielką roztropnością w tym czasie. Działajmy kierując się wiarą i rozumem, tak jak mówi święty Jan Paweł II. Módlmy się tak, jakby wszystko zależało od Pana Boga, ale działajmy racjonalnie, tak jakby wszystko zależało od nas, ludzi, także w tym przypadku szczególnym koronawirusa.